Rambo, czy ty odpisywałeś klientom na negatywne opinie? Szefie, ktoś musi dbać o naszą reputację. Już nigdy więcej tam nie wrócę. Kotlet schabowy suchy i musiałam na niego dodatkowo czekać aż czterdzieści minut. Nie polecam. Sama chciałaś schabowego bez panierki i smażonego bez tłuszczu. Wróć, jak już nie będziesz na diecie. No ale to prawda. To może weźmy następną. Miła atmosfera, jedzenie podane dość szybko, tylko niestety po chwili zrobiło się całkowicie zimne. Droga pani, jak się dostaje jedzenie, to się je, a nie wydurnia robiąc sto zdjęć. Może odrobinę przesadziłem. Odrobinę? Jak przeczytałem następną opinię, to miałem ochotę cię zwolnić. Wybrałem się z rodziną na obiad. Stolik był brudny, obsługa nieuprzejma, a jedzenie tragiczne. Cienka pizza jak papier, a składniki chyba zbierane z podłogi. Chłopie, jeśli znasz jedynie smak jedzenia z mikrofalówki, to nic dziwnego, że ci nie smakowało. I co, zwolni mnie szef? Gorzej. Pana opinia jest dla mnie bardzo cenna i następnym razem osobiście dopilnuję, by pizza była odpowiedniej grubości. Pozdrawiam, Rambo, szef kuchni.